Pamiętasz, co dzisiaj robimy? Klopsy! O, to będzie klops. Dzień dobry, kochani, witamy w poradniku agenta Wontrobjanki. Cześć, agent. Agent, co dzisiaj będzie przygotowywane, powiedz? Pamiętasz? Klopsy, bardzo dobrze. Co jest potrzebne, żeby zrobić klopsy? Pamiętasz co? Pomyśl trochę. Potrzebne jest jeden agent wątrobianka. Bardzo, <laughs> bardzo dobrze. Mięsko mielone. Dobrze zmielone, zobacz. Nie wolno, no to nie jest z paczki takie, no, to jest takie zmielone, zmielone. Wiadomo. Cebulka, każdy kocha cebulkę. To nie jest akurat cebulka, no ale dobrze. Ale też kochamy, prawda, agent? Ty wyjątkowo. Każde jedzonko. No dobrze. No i co? Sól, pieprz, cebulka na patelnię. Dokładnie. I jest gotowe. <laughs> Wiadomo. <laughs> Okej, buziole, bombole.